Jeżeli pierwsza dostawa ma nie mieć płatnego dojazdu od pierwszego września, to mi tu się akurat fartowne trafiają te pierwsze. Teraz Lukma kebab obok bloku. Często Dreamland też w sumie bardzo blisko. Oby takie te dojazdy były. Ale te daleko, koło Okęcia. Do Mazdy już tam raz byłem. Jednak naładowałem. osiemdziesiąt kilometrów zasięgu mam. W sumie długo się ładuje, bo ja to tak, no nie wiem, te dwie godzinki ładowałem. Myślałem, że już blisko się maksymalnej wartości zbliżyła, tu brakuje jednej kreski jeszcze. Ale to chyba dobrze, tak nie trzeba na maksa. Chociaż ludzie piszą, że na maksa ładują i też dobrze jest. Nadal bidonu nie kupiłem, znaczy bidon mam, ale koszyka na bidon nadal nie kupiłem do tego roweru. Ale jakoś tak ciężko mi się wybrać do sklepu stacjonarnego. Jakoś zawsze <laughs> mam wrażenie, że tam będzie drożej niż jakbym kupił na Allegro chociażby, no tylko że za przesyłkę wtedy zapłacę. Dobra, może gdzieś tu znajdę jakiś sklep rowerowy, to wstąpię, albo w tym, w Leclercu. O, tam jest dział rowerowy, takie tanie rzeczy. Albo nie, wezmę z jakiegoś starego roweru swojego, odkręcę w ogóle stary koszyk na bidon i tu przełożę. O. Dostarczone, ten sam klient przyszedł. Już zapamiętałem, że do niego nie trzeba dzwonić, bo on i tak przyjdzie. Tutaj mi zasięgu przed chwilą pokazywało, no jest siedemdziesiąt osiem, przed chwilą było pięćdziesiąt dziewięć, także trochę to tam czasem skacze. Drugi kebab wpadł, inny Moza kebab koło pierwszego sierpnia dostawa radarowo. O, tędy jeszcze nie jechałem. Jakieś nowe miejsce, nowa dróżka. Mapka mi wynalazła, żebym tędy jechał, no to dobra. Najszybszy dojazd. Mam wrażenie, że nie wszystkie kwiaty ładnie pachną, tak też śmierdzą trochę. Albo przynajmniej dla mnie. Odebrałem, gorąco polecam i jadę do takiego fajnego biurowca, co to już pokazywałem kilka razy, ale facet mi pisze, żebym na drugie piętro wjechał, ale tam oni zawsze wychodzą. Raczej nie mogę tam wjechać. No i jednak klient stał przed budynkiem, także nie może tam wjeżdżać. Tutaj to raczej samym Polakom przywożę jedzenia. Przecież jest dużo takich właśnie biurowców, gdzie raczej ze wschodu więcej ludzi pracuje chyba niż z Polski, mam wrażenie. Nic nie wpada. Ktoś mi tam pisze w komentarzu, no jak ładować baterię i tak dalej, ale też żebym w ogóle sprzedał ten rower, póki jeszcze działa i kupił sobie taki z silnikiem w kole, ale no nie, no jak to? Że na dostawie jest lepszy silnik w kole, no to no lepszy, bo łańcucha nie zużywa może i dlatego, ale tak to kurczę, to ja tak lubię ten napęd w tym, w supporcie tutaj. Jak się ma silnik w kole, to wiecie, tam jest taki czujnik mało precyzyjny i on działa tak, że naciska się na pedał, on trochę z opóźnieniem zaczyna wtedy przyspieszać dopiero i też, też tak gwałtownie dosyć przyspiesza, to nie jest takie płynne, a tutaj to jest ten czujnik, czujnik nacisku i, i rusza po prostu tak jak normalny rower, tylko wspomaga. I to jest bardzo, bardzo takie zbliżone do normalnego roweru. Te elektryczne mi się jakoś zawsze mniej podobały, to takie mniej precyzyjne. Zresztą tam jest też tak, że jak się przestaje pedałować, to on jeszcze przez chwilę nadal wspomaga w tych z silnikiem w kole. To jest lepsza konstrukcja.
A przy okazji ładnie sobie szumi ten silnik, taki dźwięk jest. <laughs> Chociaż oczywiście każdy powie, że lepsza jest cisza niż szum. Patrzcie, tu jest ciekawa sytuacja, nie ma pasów na drugą stronę, bo jest ta kładka, nie? Więc przejechać na drugą można tylko włączając się do ruchu. Tak jak samochody i tak zrobi. A wpadł mi podwójniak z Laila Kebab. W bliskie okolice. Właśnie dwa podwójniak, ale oba krótkie. Słabo by to było płatne na tym. A właśnie, ciekawe jak liczy dojazd do restauracji, jak jest podwójniak. Czy raz, czy dwa? <laughs> Raz pewnie. Raz będzie liczyć, tak podejrzewam. A właściwie to czemu manetka jest zakazana do tych dwudziestu pięciu na godzinę? Jakby tak się manetką rozpędzać do dwudziestu pięciu, to co? To, to że niby niebezpieczne by to było? Dziwne te zasady są jakieś. No już tak jak tam w komentarzach ludzie piszą. Większość pisze, że dwadzieścia pięć to jest w ogóle taka lipa, że jest takie ograniczenie małe. Ale kolega się zgadza, na przykład jeden mówi, że to dobrze, bo są poskromieni ci wszyscy. Nie wjeżdżają nagle na przejście, jadąc pięćdziesiąt na godzinę. Kurde, i tak większość rowerków to jest nielegalna póki co. Więc jeżdżą jednak ile tam chcą. <laughs> Okazało się, że to nie były y, oba kebaby z tego, z Laila Kebab, tylko jeden kebab odebrałem, a drugie to było to obok, hinduskie, Lahore. Ale kurde, za, czterdzieści, za dwadzieścia minut ponad facet mi pokazał. I to ja miałem inny czas w apce, a inny czas mi pokazał ten wydrukowany ten w restauracji, także nie wiem, o co chodzi. Kliknąłem, że odebrałem, chociaż nie odebrałem, bo podwiozę ten kebab do klienta i wrócę do tej restauracji, bo to tutaj blisko klient mieszka. Wrócę i ten, i dopiero dostarczę. Bo tak dwadzieścia minut nie będę tam siedział z tym kebabem, bo to wystygnie. Dobra, to może jeszcze nie klikam tego, że, że już dostarczyłem, bo to już dostarczyłem klientowi, już kiedyś byłem u niego. To naprawdę, no czterysta metrów, trzysta od tego kebabu. To teraz wracam do restauracji, chociaż już mam kliknięte, że odebrałem. Już się nie kontaktowałem z supportem w tej sprawie, kurde, bo nie wiem, uznałem, że szybko sam rozwiążę problem, bo to żaden problem w zasadzie. <laughs> Tylko teraz klient będzie widział, że ja jeszcze, jeszcze się zajmuję tym kebabem niby i że jeszcze do niego nie jadę. Dobra, mam nadzieję, że... Zresztą on tam czas dostawy jeszcze ma podany jakiś późny, więc jeszcze się nie powinien spodziewać tego, tego swojego jedzonka. No, wróciłem do tej restauracji, jeszcze dwadzieścia minut się tam nasiedziałem. No i zadzwonili z Wrocławia, z biura. <laughs> Pytali się, czemu mam kliknięte, że już odebrałem, a się nie poruszam i tam siedzę. No to wyjaśniłem, jak tam było z tym kebabem. I okej, ale może faktycznie trzeba było pisać z tym na support. No ale myślałem, że jakoś to szybciej pójdzie ogólnie. Że jak przyjadę może do nich, to już będzie gotowe, ale nie, to takie wielkie zamówienie, że ledwo się zmieściło do torby. Dostarczone, tu jest taki mały biurowiec dwupiętrowy.
Daleko teraz jadę, bo wpadł mi bar mleczny kubek na przy Woronicza, tam wiecie, etiudy rewolucyjnej i tak dalej. Fajnie by było płatne. Znaczy nie wiem, czy fajnie płatne, a to zobaczymy. Pewnie tak ogólnie to może być gorzej od pierwszego września. Dobra, jutro ile? siedem, siedem i pół godziny jutro. Czyli dzisiaj też traktuję to jako wolny dzień, te cztery godziny. I do lasu jadę, do Truskawia. Wsiadam na skuterek, jadę do lasu. Włosy na jeden milimetr sobie zgolę, o. O, tu też chyba woda oligoceńska. Czy co to jest, coś innego? Nie wiem. Warto wiedzieć, gdzie są źródełka wody oligoceńskiej. No ale ogólnie to nudy, nie? Zatem te vlogi to nudy teraz, to nie ma co. Koniec, ten ostatni jest. <laughs> Zawsze to powtarzam sobie. Wystarczy. Już nie będę chyba... Dużo mam tych dni pracy teraz przed sobą. Cały miesiąc po prostu. Znaczy zobaczymy, ile dadzą. No, podałem dyspozycję znowu na siedem dni. No ale tam ruch mają w tej kawiarni otwartej. Nie kawiarni, to chyba restauracja, nie jak to się nazywa. Kawiarnia otwarta. Ale tam raczej tak, taki jak bar mleczny to jest coś takiego. Siedem zup wiozę, kurde, żeby tego nie wylać przypadkiem. Tutaj nowy blok poznałem. Miałem dzwonić na recepcję, nie pod numer mieszkania, tylko na do portiera. Może takie zasady tutaj są, nie wiem. Tu dostarczyłem do firmy Atman pierwszy raz. Trzeba przejść przez ochroniarza, pan, pan tam pyta, gdzie się idzie i wpuszcza. Albo pewnie można dzwonić też, nie wiem. Na pierwsze piętro dostarczone i... I teraz chyba ostatnia dostawa to będzie do... Tam, po drugiej stronie, tam, tam gdzie jest taka... No, wy nie wiecie, przy parkingu. <laughs> Taka restauracja, bar mleczny taki. Z sympatycznym panem, takim rozmownym. I na cybernetyki dostawa, czy jak to się tam nazywa. I to będzie koniec prawdopodobnie, tak? Bo jest dwadzieścia cztery po. Pewnie tak. Ale silny wiatr, jeszcze pod wiadukt, pod górę, na postępu. No normalnie to bym tutaj cierpiał mocno. A tak to. Luzik. No i tutaj jest taki wjazd. Nie, zaraz, nie tu. Tutaj to nie, tu jakiś parking płatny. Chodzi mi o drugi wjazd. O, tutaj wjazd do tej restauracji, do tego baru. Tylko że to zmienia się kod podobno co jakiś czas i trzeba dzwonić do tego faceta i pytać o kod do bramki. Do tego szlabanu. <laughs> Podobno. Tak to działa. Mają bardzo długi opis, jak to obsłużyć, no ale ja to zawsze rowerem, tylko byłem samochodem, jeszcze mi się nie zdarzyło. A ponieważ nie mam teraz samochodu, to się nie zdarzy. O. Do końca dyżuru siedemnaście minut, już raczej nic nie wpadnie. Jakoś tak przed czasem sporo przyjechałem, dziesięć minut szybciej niż powinienem, a to nie szkodzi. No i co? I koniec pracy. Wsiadam na skuterek elektryczny, swój ulubiony sprzęt obecnie i jadę nim do puszczy. Dzisiaj sobie pojechałem skuterkiem elektrycznym po zakupy. Jak pod Halą Banacha wsiadałem na skuter, tam facet, co tam pracuje, popatrzył i mówi: o, fajny, podobny do Vespy. Tam wygląda jak Vespa, powiedział. <laughs> Ten wygląd skopiowany.
Ale elektryczny, a nie jak Vespa spalinowe. Szczególnie, że te Vespy to drogie, wiadomo, tam dwukrotnie droższe niż inne skutery, a nawet więcej niż dwukrotnie. A sądzę, że raczej wykonane tak samo, no. To tylko tyle, że prestiż. No a więc dzisiaj były cztery godziny pracy, dziewięć dostaw zrobiłem. Oj, słabo tu widać na tym ekranie cokolwiek. sześć złotych napiwków. W sumie mam siedemdziesiąt dwie dostawy, czyli do czterystu jeszcze troszkę. <laughs> Ale mamy początek miesiąca dopiero. Za to jakbym chciał brać godzinki od kogoś, to aż tak dużo ich nie ma, więc niestety jak nie dadzą na grafiku, to będzie ciężko. Ale może dadzą, co? Ha, akurat Moniczka tym autobusem jedzie. Spotkałem ją na przystanku. No wiedziałem, że tu będzie, bo widziałem na mapie. Miała jedną rzecz do załatwienia. Nie, rower jednak szybszy niż autobus. Moniczka gdzieś tam z tyłu, ja tam na skróty poleciałem. Zaraz będę w mieszkaniu. Chyba jeszcze dzisiaj zmontuję ten odcinek przed pojechaniem do lasu. Zjem obiad tutaj i dopiero pojadę. O, chyba tak.